Cześć, chcieliśmy nakręcić parę spostrzeżeń z naszych poczynań odnośnie budowy domu. Pierwszym etapem było kupno działki. Działka wielkości 968 metrów. Na obecną chwilę niestety działki są dość drogie. Ta działka kosztowała nas 110 tysięcy. Jest to działka, która jak widzicie jest ogrodzona ze wszystkich stron. Działka jest w pełni uzbrojona w kanalizację, wodę i prąd. Gaz też jest przy drodze głównej. Jednak my gazu nie będziemy podłączali, o czym dowiecie się w następnych odcinkach. Chcielibyśmy Wam poopowiadać trochę na temat naszej budowy, powiedzieć, jak my chcemy to zorganizować, jak będziemy budować, dlaczego tak, a nie inaczej, jaki mamy pomysł. Mam nadzieję, że nasze spostrzeżenia, nasze uwagi i to, co robimy, pomoże Wam. Pomoże Wam podjąć decyzję. Jak sami wiecie, na etapie budowy bardzo dużo trzeba podejmować decyzji. Często, gęsto trzeba poświęcić bardzo dużo czasu, żeby poczytać, porównać, aby zdecydować dobrze i później nie żałować. Mam nadzieję, że te nasze filmiki pomogą Wam w tym, dzięki czemu będziecie mogli szybciej się zdecydować, może uczyć się na naszych błędach, może Wy nam coś pomożecie w trakcie budowy, doradzicie. Serdecznie zapraszam. Teraz trochę chciałbym Wam poopowiadać na temat wielkości naszego domu. Jest to dom jednorodzinny parterowy o powierzchni użytkowej 164,404 m2. Powierzchnia zabudowa tego domu to 200,59 m2. Salon wielkości 31,11 m2. Kuchnia otwarta na salon wielkości 13,84 m2, spiżarnia 3,29 m2, trzy sypialnie wielkości 12,26 m2 każda. Do głównej sypialni przynależy garderoba wielkości 4,68 m2, łazienka wielkości 9,79 m2, kotłownia wielkości 4,26 m2.
Toaleta 1,75 m2, pralnia 5,05 m2, hol wielkości 15,35 m2 oraz garaż dwustanowiskowy wielkości 38,54 m2. Teraz może trochę na temat elewacji. Jeśli chodzi o elewację z przodu, to tak jak widzicie, mamy jedną dużą bramę wielkości 5 metrów do garażu. Drzwi wejściowe szerokości 90 cm. Następnie jest jedno małe okno 80 na 100 od pralni. I następnie na rogu widać okno od kuchni wielkości 140 na 100. Z drugiej strony od wschodu widać jedno okno na poddaszu, okno kuchenne narożne oraz okno od salonu przesuwne duże wielkości 3 metry na 2,20. Dodatkowo, jak już widzieliście wcześniej, na dachu będziemy mieli fotowoltaikę w ilości 33 paneli. Jeśli chodzi o moc fotowoltaiki, to będzie 10 kWp. Jeszcze jeśli chodzi o elewację północną, od tyłu będą 3 okna balkonowe od sypialni oraz jedno okno duże 3-metrowe przesuwne od salonu. Chciałbym Wam trochę też opowiedzieć na temat ogrzewania, jakie będziemy mieli, oraz wentylacji. Zacznijmy może od wentylacji. Zdecydowaliśmy się na wentylację mechaniczną z rekuperacją, z odzyskiem ciepła. Z tego względu, że architekt, który robił nam projekt, licząc koszty postawienia kominów, stwierdził, że kominy wyniosą nas około 15 tysięcy. W związku z czym wstrzymałem się z decyzją na temat robienia wentylacji grawitacyjnej i skontaktowałem się z kilkoma firmami, które robią rekuperację. Rekuperację dla naszego domu wyceniły te firmy na 18 tysięcy. W związku z tym, że 15 tysięcy kosztowałyby kominy, to dokładamy 3 tysiące i mamy wentylację mechaniczną. Jednak sobie troszkę poczytałem I okazało się, że można skorzystać z dotacji do rekuperacji w wysokości 3000 zł. Dlatego jeśli chodzi o różnicę cen między rekuperacją a wentylacją grawitacyjną, w naszym przypadku praktycznie nie ma żadnej różnicy. Jeśli chodzi o ogrzewanie, zdecydowaliśmy się na ogrzewanie kablami grzejnymi. Kable grzejne zalane w wlewce, w każdym pomieszczeniu termostat z możliwością regulacji temperatury dla każdego pomieszczenia. Dodatkowo z możliwością sterowania za pomocą telefonu, smartfona. Dlaczego się zdecydowaliśmy na ogrzewanie elektryczne? Z tego względu, że od początku nie chcieliśmy mieć w domu gazu i dodatkowo planujemy, aby nasz dom był jak najbardziej energooszczędny, dobrze docieplony i uważamy, że w takim domu ogrzewanie elektryczne się sprawdzi. Oczywiście dodatkowo będziemy montowali klimatyzację z możliwością ogrzewania. W razie gdyby były naprawdę bardzo duże mrozy, można będzie się dogrzewać tą klimatyzacją. Myślę, że to jest jedna z lepszych decyzji, jeśli chodzi o ogrzewanie w naszym przypadku. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat tego naszego sposobu ogrzewania i ogólnie na temat tego, jak będziemy budowali dom, zachęcam do śledzenia naszego kanału, do subskrypcji i polubienia tego filmiku. Miłego dnia.